Ja do zalewy przygotowuję liść laurowy, ziele angielskie. Tutaj mam, zobaczcie, majeranek, mam pieprz, łyżeczkę pieprzu, łyżeczkę czerwonej, ostrej papryki i dwie łyżeczki majeranku. I teraz to wszystko zamieszam i pogotuję z 50 minut. I taką mieszankę ziół wleję do zalewy. Gotuję już jakieś 8-10 minut. Zobaczcie, żeby ten cały zapach, ekstrakt wydobył się z tych ziół, z liści ziela angielskiego. Ja dodatkowo łamię te liście. Ziela angielskie staram się rozgnieść, więcej aromatu wypuszczają. Do tego możecie dołożyć też czosnek albo jego łupiny. Wtedy ten zapach i smak będzie jeszcze bardziej mocniejszy. Ja, zobaczcie, do tego jeszcze dołożę, mam taki stary, zasuszoną główkę czosnku, z którą już nic nie będę mógł zrobić. W środku ona jest cała ususzona. Pogotuję jeszcze może z 5 minut. I taka dodatek ziół do zalewy solankowej jest najlepszy. Zobaczcie, ja tutaj nalałem całkowicie zimną wodę. Tu mam dokładnie 3,5 litra wody i daję na taką ilość, czyli 3,5 litra wody. W tej szklance jest 280 gram. I solanka wychodzi niby 8%, czyli 80 gram soli na każdy litr. Ja tutaj mam 3,5 litrowy garnek, czyli 3,5 litra i dałem 280 gram soli, a 280 gram soli to jest cała taka dokładnie szklanka, jak Wam pokazałem przed chwilą. Daję taką peklosól, sól peklową i szklanki dawałem o takie. Zobaczcie, to jest jej miarka. Jeśli lubicie troszeczkę bardziej słone, to możecie tej soli po prostu dać więcej, do 90 do 95 gram, ale na boczek, który będę robił, czy na inne przetwory, szynki, polędwice, to jest naprawdę w zupełności wystarczające. Zobaczcie, u mnie jest już wymieszana. Mam taką strzykawkę dużą.
Tak jak mówiłem, możecie ten proces pominąć, tylko musicie dosyć długo peklować ją wtedy dłużej. Ja naszczykuję ją na każdy kilogram, daję 100 ml. Wtedy ta polędwica jest taka bardziej może soczysta i na pewno ta sól równomiernie jest rozłożona. Nie musicie się martwić, że ona jest naszczyknięta i ta woda zostanie, bo przed wędzeniem ona i tak 2-3 godziny te polędwice wiszą i obciekają. Praktycznie to jest sama woda ze solą, tak jak widzicie. Ona i tak do środka przejdzie bez naszczykiwania, tylko z tym, że teraz peklowanie zaczyna się już po prostu od środka. Idzie peklowanie od zewnątrz tą solanką, ale równie tak samo w środku zaczyna być peklowana. I tak każdą jedną po kolei. Zobaczcie, ja naszczykuję, tak jak Wam mówiłem, po jednej strzykawce. To są takie kilogramowe kawałki. I tak naciskam i wyciągam po trochu. Ta solanka fajnie wszędzie się rozchodzi w kilku miejscach. Ja mam akurat taką zwykłą igłę lekarską, dlatego ona jest nakłuta tylko w jednym miejscu. Są igły, które mają z każdej strony otwór, także nie trzeba tego robić. I tak po kilka razy. Dosyć gęsto, dosyć fajnie jest napeklowana wtedy. I tak zapeklowane mięso naszczyknięte wkładam do solanki. Ja już włożyłem do solanki. Widzicie, jak wyglądają te cawy. Zobaczcie, to mięso w solance musi być przykryte. Ja ją dociskam taką deseczką, możecie talerzykiem, żeby nic nie wystawało. Ta solanka musi być naprawdę wyżej nad mięsem. I polędwice, które u nas w zalewie leżały 6 dni. Zobaczcie, pięknie na pewno są przypeklowane. W solance, różowiutkie. Solanka, zobaczcie, nie jest ślizga ani jakaś klejąca. Teraz zobaczcie, jak wjeżdżam polędwicę. Musicie sobie leciutką tu dziurkę zrobić i haczykiem bić jak najgłębiej za tą mizdrę. O, dokładnie tak, jak najgłębiej, żeby ten haczyk nie wisiał na samym brzeszku.
Zobaczcie, tak u mnie wyglądają te wędzonki wyciągnięte z solanki. Tu są boczki.
Jest szynka, jest schab, czyli ta polędwica. Zobaczcie, ja ją przebijam haczykiem przez tą skórę, przez tą mizdrę i wisi sobie tak. Tak samo boczek. U mnie to peklowało się wszystko w zalewie 5 dni i one wiszą już tak z 8 godzin. Ociekają, to jest bardzo ważne, żeby ociekły.